Wow, Natalia, ale świetna rumba. 40 po raz kolejny. Jak ty się czujesz?
No w szoku. W szoku, bo to, co było we wtorek na sali, a to, co było dzisiaj, to jest takie niebo a ziemia. I tutaj duża, naprawdę wiem, że powtarzam się, ale to jest duża zasługa mojego partnera tanecznego, Rafała, który nie tyle jest moim trenerem tańca, co też bardzo mnie wspiera i trochę można powiedzieć, że faktycznie jest takim moim psychologiem, mentorem i wie, jak do mnie dotrzeć. No i dzisiaj tak naprawdę czułam, że między nami było to porozumienie i ten taniec, mam nadzieję, to pokazał.
A dlaczego ta rumba na początku sprawiała ci takie problemy? Wiem, że tam chodzi o kobiecość, ale jakbyś mogła to rozwinąć. Z czym ty miałaś największy problem?
Wiesz, no to jest trudne, kiedy ktoś przed tobą staje i mówi, no to zaproś mnie teraz, zachęć mnie. Ja tak, no co ty, Rafał, no weź. <laughs> Ale nie, ale serio i kamery na mnie patrzą i ja mam łzy w oczach, bo ja nie wiem, jak mam się zachować, bo to nie jest takie naturalne, że stajesz przed kimś i chodź tu.
Mhm.
Więc jest to trudne, szczególnie, że ja nie jestem taką osobą. Może na moich zdjęciach gdzieś tam potrafię zapozować sexy, potrafię zagrać to do kamery w filmie, no ale tutaj mówimy o takich emocjach, których nie da się oszukać w tańcu. No i to faktycznie była batalia, ale się udało. Generalnie temat romantyzmu, bliskości, namiętności, miłości jest mi obcy.
No właśnie wiem, bo ty kiedyś powiedziałeś, że ty nie miałeś żadnego faceta takiego stałego, stałego. To jest prawda?
Tak, nigdy nie byłam w związku.
Jak to jest możliwe? Jak to się stało?
Nikt nie chciał mnie tak naprawdę nigdy w życiu poznać.
Mhm.
Śmieję się, że trochę byłam jak trofeum. Każdy chciał zdobyć trofeum, ale niekoniecznie posiadać i niekoniecznie mnie poznać. Tak naprawdę mój partner taneczny zna mnie najlepiej z wszystkich mężczyzn w moim życiu, poza moim tatą.
Okej, jak ty się z tym czujesz, że wiesz, że mimo wieku nie miałaś nigdy stałego partnera? Bo czasem jest tak, że przychodzi taki kryzys i wiesz, i myślimy sobie, że z nami coś jest nie tak.
Tak, przeszłam też coś takiego. Nadal się zastanawiam, wchodząc do pokoju pełnego kobiet, co ze mną nie tak, że one mają mężczyzn, są w związkach, a ja ciągle single.
Mhm.
Ale też uważam, że lepiej być solo niż z byle kim.
No tak, Rafał, hej, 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 kurde, my już kończymy rozmowę, bo to ostatnie pytanie padnie, ale Natalka bardzo ładnie powiedziała, że świetnie się sprawdziłeś w tym tygodniu, że jej pomogłeś, otworzyłeś ją w tej rumbie.
O, cześć! O, co ty tu robisz, Damianku?
Gratulacje, świetny nauczyciel, świetny nauczyciel.
A, dziękuję bardzo. Jakby co, to Damianku, zapraszam cię, również mogę ciebie
Chcesz cię otworzyć?
Też mnie otworzyć?
otworzyć. Tak, oczywiście.
Dobra, to
Otwieramy Damiana.
jak gadamy o otwieraniu, to ty w filmiku przed tańcem powiedziałeś, że faceci cię zranili. Jak to ranienie wyglądało? Że dużo z nimi przeżyłaś. Co oni ci robili?
Zazwyczaj, kiedy otwierałam się przed jakimś mężczyzną i mówiłam, okej, dam temu szansę, no to
Hmm?
Emocjonalnie.
on znikał bez słowa.
Co ty mówisz?
Wariat.
Wariat.
No ale to mi się zdarzyło 3 razy pod rząd i stwierdziłam, dobra, zajmę się karierą.
3 razy pod rząd? Ale jak to?
Ale Rafał jeszcze nie uciekł i dalej mnie trenuje, więc nie jest chyba tak ciężko ze mną.
Dwie randki, ej, dwie randki i szedł dalej? Dwie randki, ale w ogóle próbowałaś z nim zagadać? Bo ja bym, jakby ci dziewczyna uciekła, to co byś zrobił?
Nie, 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 nie. Wiesz, nie, nie.
Napisałbyś?
No oczywiście, walczyłbym jak,
Ja bym
Ale wiesz,
wiesz, by mi...
napisał, o co chodzi, no, Natalka.
to były znajomości, które trwały pół roku, rok, a nie 2 randki.
Hmm? Hmm?
Ale kiedy oni się starali i była ta gra, było okej. A kiedy powiedziałam, no dobra, spróbujmy, no to już ich nie było. Chodziło tylko o gonienie króliczka.
Aha, w ten sposób.
Wiesz, to pewnie faceci tacy, którzy po prostu nie udźwignęli tego, po prostu poważnego związku i może na złych facetów trafiała w swoim życiu, ale mam nadzieję, że po tym programie będą
Faceci lubią gonić króliczka.
Trzymamy kciuki, trzymamy kciuki, żeby się udało.
dokładnie.
A Natalia, gdzie ty?
Słuchajcie, przed chwilą wam machałam z tyłu, ale chciałabym tylko powiedzieć, że ja im bardzo gratuluję tak pięknej rumby.
No.
Po prostu tak.
O, dziękujemy.
O, ale to jest miło, miło. Ale ja też gratuluję tej rumby.
Na żywo, to pewnie widzowie nie wiedzą, ale na żywo to ja sama ciarki miałam, tylko ciarki.
No. No i to jest piękne zakończenie rozmowy.
Bardzo nam miło.
Wam dziękuję, <laughs> przejmuję panią Pisarek.
Pani Pisarek, proszę bardzo.
Pani Pisarek, ładny switch.
Bez cięcia. Tak, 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 tak.
Niestety.
Proszę zająć się mikrofonem.
Dziękuję parze numer 11, tak?
11.
3.
To SMS-y na 11, a później na 3 wysyłajcie 2, bo można wysłać 10?
Nie wiem, bo ja nie wysyłałem jeszcze nigdy.
Zależy chyba, nie wiem.
20.
Dziękuję, Natalia, bardzo.
Tutaj Patryk powie.
Dzięki. Cięcie!